Panie trenerze, wynik jeden do jednego, ale gra nie zachwyciła. Gdyby nie Kaczmarczyk, chyba byłoby dzisiaj naprawdę ciężko.
Dokładnie, przede wszystkim uważam, że i to też ostrzegałem chłopaków przed y, taką majówką, generalnie dużo dni tych wolnych. E, zupełnie inaczej ułożyliśmy sobie mikrocykl e, treningowy z tego względu, że duża intensywność mamy w następnym tygodniu, gdzie mamy w środę, w środę mecz w Dygowie pucharowy, do tego dochodzą dwa wyjazdy z noclegiem, także no ta intensywność będzie zupełnie inna. Przestrzegałem przed tym, żeby te słońce gdzieś tam nam nie przygrzało i generalnie, żeby no, od początku wyjść, wejść w mecz zupełnie inaczej. Ja uważam, że no Barlinek dominował w pierwszej połowie zdecydowanie. Nie potrafiliśmy sobie poradzić ze Świtajem, który cofał się głęboko po piłkę. Długie, uruchamiał długie podania, szukali się razem z, z Bejukiem, stwarzali gdzieś tam okazje, ale mimo wszystko my też mieliśmy dwie, trzy sytuacje w pierwszej połowie, z których też moglibyśmy się pokusić o, o zdobycie, aczkolwiek to nie były stuprocentowe okazje, no ale takie błędy jak robimy w, w obronie w pierwszej połowie, e, tym bardziej ta bramkowa, no to, to jest gra juniorska, a nie, a nie seniorska i tego, tego trzeba się wystrzec i takie gdzieś tam błędy indywidualne zmusiły nas do tego, że schodziliśmy do przerwy jeden zero do, do tyłu. W drugiej połowie przede wszystkim ja uważam, że wytrzymaliśmy fizycznie zdecydowanie lepiej ten mecz niż Barlinek. Druga rzecz, że i mimo wszystko uważam, że zmiany. Hermanowicza zmiana bardzo dużo dała, przede wszystkim dużo w odbiorze, może nie w rozegraniu, ale w odbiorze zdecydowanie tak. Druga rzecz, że Artur, wiedzieliśmy, że Artur nie jest sprawny na sto procent ze względu na swoją pachwinę, już też teraz mu coś strzeliło. Strzelił bramkę, generalnie w drugiej połowie można gdzieś chłopaków pochwalić przede wszystkim za, za zaangażowanie, za, za chęć yy, wywiezienia chociaż yy, jednego, jednego punktu z tej, z tej murawy. Ja, ja uważam, że no u siebie, u siebie trzeba wygrywać, ale z drugiej strony mądrość gdzieś piłkarska mówi to dawno, jeżeli nie jesteś w stanie wygrać, to trzeba zremisować i ten punkt, z tego punktu trzeba być zadowolonym i generalnie no, uważam, że to my powinniśmy być bardziej zadowoleni z tego punktu niż, niż Barlinek i, i, i generalnie gdzieś tam skupiamy się dalej na, nad swoją pracą do, do przodu.
Panie trenerze, dla pana jeden jeden to chyba remis raczej przegrany niż wygrany.
Znaczy, jadąc tutaj spodziewaliśmy się meczu trochę bardziej wymagającego, powiem tak. Yy, Ale myślę, że pokazaliśmy tu, że potrafimy się długo utrzymać w piłce, grać piłką i sobie stworzyliśmy tyle sytuacji, że powinniśmy ten mecz spokojnie dzisiaj wygrać.
Ziajka, Świtaj, to jest skład taki, który jeszcze gwarantuje lepszą grę, wyższe miejsce w tabeli?
No ja myślę, ja myślę, że tak.
Bejuk.
No po to, po to sprowadzamy chłopaków tutaj młodych, yy, utalentowanych, żeby, no, żeby walczyć o jak najwyższe miejsce. Nie tylko utrzymanie.
A, a czego dzisiaj zabrakło do wygranej? Bo szczerze mówiąc, gdyby nie Kaczmarczyk w bramce Drawy, to chyba byłoby wysoki wynik dla was.
Yy, myślę tak. Myślę, że skuteczności przede wszystkim, trochę zimnej krwi przy, tej, przy tych sytuacjach strzeleckich. No i gratuluję tutaj Marcinowi, bo myślę, że miał dobry dzień dzisiaj w bramce. Wiele interwencji takich odruchowych wybronionych.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.